Saluten, siemano. W niedzielę z popołudnia, nie rano, mordeczki. Lipa za oknem, w kosza się nie da grać, bo popaduje deszczyk, więc na 3, 2, 8 dzisiaj nie pogramy. Trochę rapu trzeba porobić. Nowy numer, Peryferie Miasta właśnie. Szponce, już wam pokazuję, jak idzie refrenik do tego numeru. Niedługo wyjdzie.
Peryferii miasta perspektywa żadna, trzeba o siebie zadbać, nigdzie się nie da. Te gorące dni z leżakiem na plaży, złapać słońca trochę promieni. Peryferii miasta perspektywa żadna, trzeba o siebie zadbać, nigdzie się nie da. Te gorące dni z leżakiem na plaży, złapać słońca trochę promieni.
Piasek, woda na osiedlu, zamulać szkoda, szkoda, że już nie ma dzikich plaż, ziomuś. Tak się składa, że mam jedną koło domu na wiślański brzeg już dziki dni. Piasek, woda na osiedlu, zamulać szkoda, szkoda, że już nie ma dzikich plaż, ziomuś. Tak się składa, że mam jedną koło domu na wiślański brzeg już dziś. Podążaj za mną tam, weź parę gram habaniny, siatę browarów, no i kompanów do biesiadowania. Lewa, prawa, lewa, prawa strona miasta, plenery swe odsłania, rower wodny, kajak też mile widziany, rekreacja pełna, czasy umilamy, chociaż WWA to nie Bahamy.
Peryferii miasta perspektywa żadna, trzeba o siebie zadbać, nigdzie się nie da.
Bang. Peryferie Miasta, niedługo na SujbitTV, na YouTubie.
Te gorące dni z leżakiem na plaży, złapać słońca trochę.